V I P-a.
Prima, Prima.
A opłaca się kupować Prima?
A Prima, Prima też.
Kurwa, jak...
To się zastanawiam.
Nie słyszysz? Ziomek, e, e, darmowy Prime jest, bo ty, kurwa, wiesz, jak się włącza konsolę?
Nie. A czy no wiem, wiem, wiem.
Wykrzyknik y, i tam demos, demos.
Ten.
Wykrzyknik demos, demos.
Demos, demos i masz Prima za darmo na miesiąc.
A ty kłamiesz czy na serio?
Poważnie ci mówi.
Nie no serio, serio, serio.
Na czacie ci napisałem
A jak chcesz, to kup to konto na
On
konsolę.
idzie, bo kiedyś dwudziesty trzeci level
kłamie, on kłamie, on kłamie.
No nie, bez kitu, bez kitu.
Prima miałeś.
Jak mogę kłamać, jak ja jestem adminem, to jak mogę kłamać, patrz. Poważnie. Ty, on to wpisał?
<laughs> O kurwa, to już, słuchajcie, już drugi taki łepek tutaj na serwerze, kurwa, taki Piotruś też był. On V I P jest. Jebany, no.
Piotruś, okej?
No, jakoś tak.
Ja pierdolę.